Lista zarzutów do szefowej Komisji Europejskiej jest naprawdę długa. Chodzi m.in. o skrajne upolitycznienie działań Komisji Europejskiej, m.in. dostosowywanie kalendarza zadań Komisji do kalendarza wyborczego w poszczególnych krajach, tak by pomóc jakimś kandydatom albo nie zaszkodzić jakimś kandydatom, jak było chociażby w przypadku Polski. Chodzi również o niekorzystne umowy międzynarodowe, m.in. ta Mercosura, więc z Ameryką Łacińską, czy umowa z Ukrainą. Obie mogą bardzo zaszkodzić europejskiemu rolnictwu. Wiele państw alarmuje i wiele środowisk politycznych alarmuje na temat tych właśnie umów. Chodzi również o politykę klimatyczną i forsowanie Zielonego Ładu, który może zaszkodzić i już szkodzi europejskiej gospodarce. Chodzi wreszcie o politykę migracyjną Unii Europejskiej, forsowaną przez długie, długie lata. Za Ursulą von der Leyen ciągnie się także afera związana z zakupem szczepionek Pfizer. Przypomnijmy, to kontrakt na wiele miliardów euro, który to kontrakt był negocjowany przez von der Leyen za pomocą wiadomości SMS z szefem firmy Pfizer. Treści tych wiadomości SMS-owych do tej pory opinia publiczna nie może poznać. Ursula von der Leyen zdecydowanie odmawia. W jaki sposób Niemka się broni? Oskarża o to, że jeżeli coś złego się faktycznie dzieje w Unii Europejskiej, to nie jest jej wina, ale to jest wina przeciwników Unii Europejskiej, eurosceptyków, których nazywa poplecznikami Władimira Putina. To nie jest nowa retoryka, ale jednocześnie pokazuje, że tych argumentów Niemka i jej zaplecze polityczne nie ma wiele. Stąd te oskarżenia wobec przeciwników politycznych, a za odwołaniem Niemki głosować będą wszyscy europosłowie Prawa i Sprawiedliwości.